Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś przedstawię wam 14 cytatów z mojej jednej z ulubionych serii anime Noragami. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza i subskrypcję. Bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Stary, dzieciaki w dzisiejszych czasach uważają, że to rywalizacja, aby mieć najwięcej przyjaciół. Jeden wystarczy. Znajdź kogoś wyjątkowego. To może być uraza, która skłania mnie do zabicia ciebie, ale niezależnie od tego moim obowiązkiem jest wymierzyć sprawiedliwość całemu złu. Ludzie mają tendencję do noszenia głęboko zakorzenionych ciemności w swoich sercach, przez co całkowicie oczyszczenie jest trudne. Taka strata cennego życia. Wygląda na to, że w końcu to rozgryzłeś. Nie możesz przejść na tę stronę. Nieważne gdzie jedziesz, nie ma dla ciebie miejsca. W końcu zdałeś sobie sprawę, że jedyne czego pragniesz, coś większego niż pieniądze, to nigdy nie może być twoje. Mimo to, Yukine, bez względu na wszystko nie możesz przekroczyć tej linii. Jeśli jesteś w stanie ocalić ludzi, nigdy nie powinieneś nawet tak żartować. Mój ojciec, lekarz, nigdy by nikogo nie porzucił. Nigdy nie zrezygnowałby z życia człowieka, nawet jeśli próbowałby je wyrzucić. Jeśli mnie skrzywdzisz, niech tak będzie. Czy myślisz, że na całym świecie jest człowiek, który nikogo nie skrzywdził? Wszyscy jesteście tacy mili. Boli was krzywdzenie innych, dlatego też ukrywałam swój ból. Uraza, strach, zazdrość, depresja, smutek, chciwość. Z tych emocji rodzi się pokusa. Bogowie rodzą się z życzeń ludzi. Osoby o sławnych nazwiskach będą nadal rozpoznawane i czczone, ale inaczej jest w przypadku bogów o nieznanych imionach. Nie mogą nawet pozostać w ludzkiej pamięci. Pytałeś mnie, czy jestem gotowa, by kontynuować. Szczerze mówiąc, nie jestem pewna siebie, ale jest coś, co trzeba teraz zrobić i zrobię to. Zmierzch to granica między dniem a nocą. Ci, którzy zamieszkują ten świat, boją się ciemności i ukrywają się przed nią, podczas gdy ci, którzy zamieszkują inny świat, stają się jednością z ciemnością i szaleją. Gdy zachodzi słońce, ta granica się zaciera, a cienie wieczoru stają się coraz głębsze i ciemniejsze. Właśnie teraz ci w przepaści mogą najłatwiej przekroczyć granicę.
Bez względu na to, jak wiele życzeń spełnimy, ludzie zawsze będą się bać, brzydzić i zapominać o bogach nieszczęścia. Na dobre lub na złe emocje ludzi są zawsze zmienne. Taka jest kolej rzeczy. Jestem tchórzem, ale chciałem zostać przy tobie. Prawda jest taka, że tak się ucieszyłem, że mnie potrzebowałeś, skorzystałem z twoich słów, ale znowu płaczesz przeze mnie. Nie jestem błogosławionym naczyniem, jestem tylko śmieciem. Miałem cię poprowadzić, ale to był jedyny sposób, w jaki wiedziałem jak. Dusza, która została zepsuta i pochłonięta przez widmo, nie doświadczy niczego oprócz żywego piekła. Naprawdę masz ładne oczy. Są jak owoce głogu kołyszące się na wietrze, ale nawet ptaki by ich nie zjadły. Nie są słodkie, gorzkie ani nawet trujące, niczego nie dają. To by było na tyle z dzisiejszych cytatów. Dajcie znać, który podobał wam się najbardziej, czy któryś z cytatów zachęci was do obejrzenia Noragami. Nie zapomnijcie dać suba i lajka. Abym się już z wami żegnał, do zobaczenia i cześć.